Skuteczne stosowanie prawa jest niezbędne, aby zagwarantować obywatelom i przedsiębiorcom czerpanie korzyści wynikających z prawa Unii Europejskiej. Dlatego cieszę się, że Komisja Europejska, realizując swoje priorytety polityczne, przykłada tak wielką wagę do zapewnienia właściwego wdrożenia i egzekwowania przepisów. W tym kontekście bardzo ważna jest ścisła współpraca między Komisją a państwami członkowskimi. I tutaj nie ulega żadnej wątpliwości, że jednym z największych wyzwań, przed którymi stoi dzisiaj Unia Europejska, jest zapewnienie przestrzegania rządów prawa we wszystkich państwach członkowskich. Ja ze smutkiem stwierdzam, że we wszystkich trzech sprawozdaniach rocznych Komisji Europejskiej za 2017, 2018 i 2019 rok znalazły się zapisy dotyczące łamania praworządności w niektórych państwach członkowskich, w tym, o czym mówiła sprawozdawca, również w Polsce, w kraju, z którego ja pochodzę. Dlatego tak ważne jest pogłębienie monitorowania tej sytuacji dotyczącej praworządności w państwach członkowskich w całej Unii Europejskiej. I z niecierpliwością czekam na wyniki monitoringu przeprowadzonego przez Komisję Europejską po raz pierwszy w ramach nowego tego rocznego raportu o praworządności. Na zakończenie chciałabym także dodać, że zgodnie z raportem Komisji z 2019 roku pod koniec ubiegłego roku nadal w toku było 599 spraw dotyczących niedokonania w terminie transpozycji dyrektyw przez poszczególne państwa członkowskie. To bardzo niepokojąca liczba, która w tym roku może jeszcze ulec znacznemu zwiększeniu z uwagi na pandemię koronawirusa. Dlatego priorytetem dla Komisji Europejskiej powinno być zapewnienie, że pandemia nie jest wykorzystywana przez państwa członkowskie jako pretekst do niewłaściwego stosowania prawa Unii Europejskiej, a ewentualne opóźnienia w transpozycji dyrektyw są odpowiednio uzasadnione. Dziękuję.